Zadanie siódme. Zbiorem wartości funkcji f jest i trzeba wskazać, który przedział. Tutaj mam wykres funkcji f. Jest wykres. Zbiór wartości odczytuję na osi y, czyli tej pionowej. I odczytuję w ten sposób, że najpierw znajduję najniżej położony punkt tego wykresu. To jest ten punkt. Czyli zbiór wartości zaczyna się od minus dwójki, tak? Bo odczytuję zbiór wartości na osi y. Następnie znajduję najwyżej położony punkt tej funkcji, czyli ten. Czyli ta funkcja sięga do piątki. Dlatego zbiór wartości jest od minus dwójki do piątki. Tak? Od minus dwójki do piątki. Tutaj napisałem ten zbiór wartości, to jest odpowiedź. Ważna rzecz, tutaj ten przedział jest domknięty obustronnie. A to dlatego, że minus dwójka należy do zbioru wartości. Tak? Tutaj jest ten punkt. Nie ma jakiegoś kółka otwartego, które by znaczyło, że ten punkt nie należy do wykresu. Dlatego ten punkt należy i ten zbiór wartości zaczyna się od minus dwójki. I podobnie w piątce ten punkt też należy do wykresu i dlatego ten zbiór wartości kończy się w piątce. Mówiąc o kółku otwartym, miałem na myśli to, że to jest kółko zamalowane, a otwarte to by był taki okrąg mały, który by oznaczał, że ten punkt nie należy do wykresu. Albo ten. Ale to tak sobie gdybam, ponieważ tutaj nie ma żadnego kółka, ani zamalowanego, ani otwartego, co oznacza, że ten punkt należy do wykresu. I ten też należy i dlatego zbiór wartości jest od minus dwójki do piątki obustronnie domknięte. Tutaj jeszcze jest jedna ważna rzecz. Ten zbiór wartości jest całym tym przedziałem, ponieważ ta funkcja jest ciągła, tak? Tutaj nie ma żadnych przerw, bo ta funkcja mogła być tutaj się ciągnąć i tu mogła być przerwa, tak? To mogła być przerwa i dalej się zaczynać od tego miejsca. No i wtedy ten cały zbiór wartości od minus dwójki do piątki to nie był, znaczy ten cały przedział nie byłby zbiorem wartości. Tutaj właśnie tutaj byłaby przerwa między dwójką a trójką. Ale tutaj też takie gdybanie, ponieważ ten wykres ładny jest ciągnący się, więc cały ten przedział jest zbiorem wartości. Więcej o zbiorach wartości możesz poczytać sobie tutaj i posłuchać. A tutaj po prostu zaznaczyłem jeszcze odpowiedź A, ponieważ to jest dobra odpowiedź. I w tym zadaniu to już wszystko.